Wchodzimy. Wchodzimy do Netheru. Czekajcie, jeszcze sobie zjem. Wiem, wyszłem. Jak tam to nagrywałem, ale mógłbym zginąć, gdybym tak to zostawił. Więc y, tarcza, no może być. Dużo budulca mam. Pochodnie mam. To jedziemy. I w ogóle się nie przywitałem. Siemka. O! Gdzie jesteśmy? Nie. Mam hogliny. E, no właśnie, cofnę się. Bo nie mam nic złotego. No kurde. <clears throat> No dobra tam. Mój brzuch już wariuje z głodu. Ale no muszę to nagrać. Pewno biorę grzybka. Hmm. Grzybek. Oki. Oki. Ciup. O, właśnie dlatego chciałem coś złotego. To widzimy się, jak znajdę fortecę, bo zanim ją znajdę, też trochę minie, więc pum. Okej. No długo szukałem. Możecie zobaczyć nawet na kratce, gdzie jestem. No długo szukałem, chyba z godzinę, pół. No bardzo długo. No i są. Nie? <clears throat> No, mam tarczę. To wychodzę. Ła! Ten mnie zabije, strzelając. Już jestem. A! Spadaj!
Ej, ała! Ała! A, zginę! Zginę! Nie! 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 No nie! Wszystko od początku. No nie! No to... No to co? Zaczynamy od początku. No nie mogę tego tak stracić teraz. No nie mogę. No nie. No i co teraz? A tak się fajnie zaczynało i wszystko poszło. No nie. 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 No i wszystko stracone. No to nara. Jestem mega smutny. Ale chyba teraz zrobię jakąś serię czegoś innego. No nie wiem. No to nara.